Mam na imię Piotr, pracuję od pięciu lat w firmie Polsad Jacek Korczak, która jest autoryzowanym serwisem marki Kubota. Do moich obowiązków należy między innymi wykonywanie przeglądów okresowych ciągników marki Kubota. Obsługa na pięćset godzin jest podstawową i najczęstszą wykonywaną usługą i wchodzi w skład pozostałych przeglądów serwisowych. Klienci pytają mnie, dlaczego okres obsługowy jest tak długi i poddają w wątpliwość fabryczne zalecenia. Odpowiedź jest prosta. Jakość i właściwości filtrów oraz olei Kubota pozwala na bezawaryjną eksploatację. Aby wykorzystać pełne możliwości ciągnika, wszystkie jego podzespoły muszą być w pełni sprawne i o tą wydajność dbają oryginalne materiały eksploatacyjne. Kubota pracuje też nad postępem w olejach i filtrach, bada w laboratoriach oraz sprawdza przewagę nad zamiennikami. Stosując nieoryginalne filtry i oleje, skracamy interwały czasowe, co prowadzi do zwiększenia kosztów przeglądów. Jeśli chcemy oszczędzać, róbmy to mądrze ze specjalistami. Jakość niby kosztuje, ale w efekcie jest o wiele tańsze. Porada praktyczna, jak za pomocą oryginalnych materiałów eksploatacyjnych zmniejszyć spalanie. Po pierwsze, filtr powietrza. Zredukujemy opory na ssaniu. Więcej powietrza dostaje się do komory spalania. Po drugie, filtr oleju. Oryginalny ma parametry ściśle dobrane do konkretnego silnika. Po trzecie, filtr paliwa wpływa na wydajność silnika. Po czwarte, olej silnikowy zapewnia właściwe smarowanie i zmniejsza opory wewnętrzne silnika. Jak zmniejszyć koszty nowego ciągnika? Pracuj nim dłużej dzięki oryginalnym materiałom eksploatacyjnym. Należy pamiętać, iż oleje pracujące w maszynie chłodzą, smarują oraz czyszczą silnik, ale również absorbują wilgoć. Dlatego mimo braku wymogów od producenta zalecam wykonać obsługę przynajmniej raz w roku, nawet jeżeli ciągnik nie wykonał pięciuset godzin. To, co należy do obowiązków każdego użytkownika, to tak zwana obsługa codzienna, która jest zapisana w instrukcji obsługi. Pozwala to wydłużyć eksploatację maszyny oraz filtrów. Na pewno łatwiej zrobimy to, gdy maszyna jest czysta i schludna.
Dlaczego warto powierzyć ciągnik autoryzowanemu serwisowi Kubota? Po pierwsze, można polegać na wiedzy i doświadczeniu mechaników zdobytych na szkoleniach serwisowych. Po drugie, przesmaruje wszystkie punkty zgodnie z zaleceniami producenta. Po trzecie, mechanik jak lekarz powie o zaleceniach w specyfice eksploatacji. Po czwarte, zmniejsza ryzyko wystąpienia awarii i związanych z tym tak zwanych przestoi w sezonie. Po piąte, zwiększa wartość przy ewentualnej odsprzedaży. Sukces w rolnictwie to nie tylko maszyny, ale również dbałość o środowisko. Dlatego autoryzowany serwis Kubota zleca utylizację filtrów i olei do odpowiednich firm. Stosowanie oryginalnych części Kubota i obsługa w autoryzowanym serwisie to opłacalna inwestycja. Podam trzy przykłady. Pierwszy, klient Bogdan, Kubota M siedemdziesiąt czterdzieści, sześć tysięcy siedemset godzin. Serwisowany u nas w Polsad Grójec, do tej pory bez żadnej awarii. Drugi klient to Witold, ciągnik Kubota M E pięć tysięcy siedemset Narrow z roku dwa tysiące pierwszego, przebieg sześć tysięcy sześćset, serwisowany u nas w Polsad Grójec, w dalszym ciągu bez awarii. Trzeci klient Paweł, ciągnik Kubota L pięćdziesiąt czterdzieści z roku dwa tysiące siódmego, przebieg ponad dziewięć tysięcy godzin, serwisowany na oryginalnych materiałach eksploatacyjnych i też cały czas pracuje.